10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Na początku była ciemność. Choć pewnie nie jeden klub, nie jedno miasto uzurpuje sobie prawo do pierwszeństwa, powiem, że na początku był Szczecin. Dzisiaj jesteśmy w tym miejscu, o którym nawet Federacja KSW mówi, stolica polskiego MMA. Mam pewną teorię, dlaczego mamy tu tylu znakomitych zawodników. Po prostu Szczecin ma dobre geny. Geny przekazane przez ludzi przybyłych z różnych zakątków Polski, którzy przeżyli II wojnę światową, Syberię, obozy i wszystkie inne możliwe dramaty, a potem nie bali się wyruszyć w nieznane i osiedlić na Dzikim Zachodzie. Nie bali się przyjechać do miejsca, gdzie każdy zaczynał tak samo. Od zera. Dziś ich potomkowie staną naprzeciw oponentów i będą walczyć, jakby również nie mieli nic do stracenia. Essa!
Ladies and gentlemen, the KSW Federation proudly presents the Warriors, Gladiators, the Fighters, Fighters, Fighters.
Szczecin tu wrzawa znów, rozumiemy się bez słów. Pacierz znów gotów już, gdzie teraz twój anioł stróż? A gdy w końcu przyjdzie tu na ciebie czas, jesteś pewien, że w końcu spłynie na ciebie blask. Zlepek miast, wędrówka mas, siła w nas. Czego chcesz, to masz w sumie cały czas. Do dechy gaz i nigdy pas. KSW już zaraz, plejada gwiazd. I nie dowierzasz mi? Weź się rozejrzyj tu, ogarnij to ziomuś mig. Szczecin wita KSW, miasto kozackich sztuk, gości twardych jak ten bruk. Zmiana warty na bok żarty, poznaj ten uparty ród. Wita gryfa gród, nie odmówisz dziś emocji, co zwalą z nóg, bo to było warto przyjść, nigdzie nie da się skryć, ty chcesz tu być. Kierunek ring.
Good evening, ladies and gentlemen. Welcome from Szczecin Arena. This is KSW 28, live for you and fellow supporters, only on Polsat.
Witamy Państwa w szczecińskiej arenie. To jest KSW 28. Witamy wszystkich, szczególnie tych, którzy oglądają nas w Polsacie i w Polsacie Sport.
Tonight we'll see 8 real MMA fights. One of them for International KSW Federation Championship.
Przed nami 8 walk w formule MMA, wszystkie według reguł Federacji KSW. Stawką jednej z tych walk będzie tytuł Międzynarodowego Mistrza Federacji KSW w wadze ciężkiej.
Now watch and be part of a history. This time, straight out of the nest of the champions.
Federacja KSW była już niemal wszędzie. W tym miejscu jesteśmy po raz pierwszy. Dziś historia tworzyć się będzie na waszych oczach.
Ladies and gentlemen, this is the time. This is the place for us.
Szanowni Państwo, to jest ten czas, to jest to miejsce, to jest ta chwila.
Are you ready?
Czy jesteście gotowi?
Now, heroes of KSW 28.
Bohaterowie KSW 28!
Marcin Parcheta,
Rafał Wojownik Jackiewicz,
Elson Enriquez,
Anzor Azhiev,
Daniel Acacio,
Rafał Kulturysta Nox,
Vaso Bakočević.
Maciej Irokez Jewtuszku.
From Australia, Peter the Sheep Graham.
Przed wami legendarny płocki barbarzyńca Marcin Różal Różalski.
From Brazil, George Luis Bezerra.
Na KSW w Szczecinie nie mogło go zabraknąć. Przed wami Michał Cipao Materla!
From Brazil, Rolles Gracie.
Panie i panowie, powitajcie gorąco, bo dziś broni tytułu mistrza wagi ciężkiej Karol Koko Bedorf!
Chalidow.
9, 8, o nie!
Pudzianowski.
I proszę, Pudzian na górze.
Nastula.
Ruszył Nastula.
Kolejny sierp i kolejny. Materla. Czy jesteś gotów na to raz jeszcze? KSW 29, 6 grudnia, Kraków Arena.